Minęły prawie 3 tygodnie od incydentu na placu Rodła w Szczecinie. Postanowiłem, że sprawdzę po tym czasie, jakie nowe informacje pojawiły się na temat tego tajemniczego mieszkańca Szczecina, który potrącił prawie 20 osób. No i okazuje się, że to jest chyba najpilniej strzeżona informacja w policji. No, poza danymi milicyjnych prowokatorów. Tak więc wyłuskałem dla was strzępki informacji. W sumie strzępków się nie wyłuskuje, ale rozumiecie, o co chodzi. Znalazłem okruchy informacji, połączyłem kropki i zobaczcie, co mi wyszło. Zapraszam. Witam Was. Zacznijmy jednak od wywiadu sprzed 2 tygodni, ponieważ mam wrażenie, że większość z Was go nie przesłuchała, a tam bardzo ciekawe rzeczy powychodziły. Wywiad dla Radia Z, w którym szef służb Kierwiński spytany, dlaczego nie podano dotąd imienia sprawcy, pierwszej litery jego nazwiska, no stwierdził, że nigdy się takich danych nie podawało.
Dlaczego policja nie opublikowała imienia sprawcy masakry w Szczecinie? Kogo chronicie?
Ja nie, wie pan co, no, nie wiem czy, bo niepraktykowane jest, wie pan doskonale, że jeżeli stawiane są zarzuty, no to jest anonimizacja danych takiej osoby i wynika to tylko i wyłącznie z tego.
No cóż ja wam mogę więcej powiedzieć.
Im bardziej sprzeczna z prawdą, im kłamstwo jest bardziej sprzeczne z prawdą, tym jest skuteczniejsze. Tym jest skuteczniejsze. Ono nie może być bliskie prawdy, ono musi być skrajnie, brutalnie przeciwne prawdy.
Do tego chłop pomylił pochodzenie z narodowością, asekurując się frazą z tego co wiem.
My nikogo, <laughs> znaczy, wie pan, teoria, że kogoś w ogóle chronimy, tak jak jest w pytaniu, jest nieuprawniona, bo
Czy jest ewidentna sugestia, że chronicie narodowość sprawcy?
nie, bo ja wiem, że w piątek jeszcze pojawiły się to zresztą w związku z tą dezinformacją, którą mówimy, że to osoba pochodzenia ukraińskiego.
No właśnie.
Ja nie mam takich informacji, z tego co wiem, mówiło chyba o tym wojewoda zachodniopomorski, to obywatel polski, nieuprawniona, bo
Czy jest ewidentna sugestia, że chronicie narodowość sprawcy?
to obywatel polski.
Czy to są tylko ograniczenia intelektualne, stres, czy może coś więcej? Nie mi oceniać, no ale szef służb nie zna szczegółów tak medialnej sprawy. Wnioski wyciągnijcie samemu, a ja przechodzę do bieżączki. Otóż parę dni temu głos zabrał Jarosław Paruzel, ojciec najbardziej poszkodowanej ofiary, 22-letniej dziewczyny, której rehabilitacja będzie trwała długimi miesiącami. Lekarze przekazali im bowiem, im, czyli rodzicom, że rehabilitacja Patrycji będzie trwała co najmniej kilka miesięcy. Na dodatek jest droga, a jej kosztów nie refunduje Narodowy Fundusz Zdrowia. Bardzo zagadkowa sytuacja, prawda? Dlaczego akurat w tym wypadku rehabilitacja nie będzie opłacana przez Narodowy Fundusz Zdrowia?
Tak strzelam w ciemno, nie mając większej ilości informacji, że mogło tutaj dojść do skrótu myślowego. Owszem, rehabilitacja będzie opłacona, tyle że przez działania szaleńca Niedzielskiego czeka się na nią nawet i 12 miesięcy. Na rehabilitację na NFZ trzeba czekać nawet rok. Rewolucja w rejestracji ma skrócić kolejki. Pierdu, pierdu, teraz mamy minister Leszczynę i mam wrażenie, że ta kolejka zostanie wydłużona nawet i do 15 miesięcy. A chodzi o to, że ta dziewczyna nie może czekać. Stąd potrzeba prywatnej rehabilitacji. Nawet 500 000 złotych ma kosztować leczenie i specjalistyczna rehabilitacja Patrycji Paruzel, 22 lata, ze Szczecina. Dziewczyna jest osobą, która najbardziej ucierpiała podczas głośnego wypadku na placu Rodła. Jej rodzice nie mają takich pieniędzy i gorączkowo próbują je zdobyć. Ojciec poszkodowanej nie kryje rozżalenia tą sytuacją. Link do zbiórki macie w opisie. To jest cholernie ciężka sytuacja. To jest tak, jakbyś musiał kupić nowe mieszkanie w ciągu kilku miesięcy bez kredytu. Ja tak się zastanawiam, dlaczego rodzice nie liczą na pokrycie kosztów leczenia i rehabilitacji z OC sprawcy. Przecież to nie jest tak, że dziewczyna spadła z drabiny, którą sama sobie postawiła, tylko to był wypadek. Pomijamy całą otoczkę. Wypadek z udziałem pojazdu mechanicznego. OC pokrywa plus minus równowartość 5 milionów euro. Numer rejestracyjny samochodu jest publikowany w mediach, więc sprawdziłem, czy ma ważne OC. No i jest ważne, to jest stan na 19 marca, czyli 3 tygodnie temu też było ważne. No przecież nikt tego auta nie wziął z parkingu policyjnego, nie wyklepał i nie ubezpieczył ponownie, prawda? Tak więc niewykluczone, że może znowu chodzi o czas. W końcu to nie jest tak, że ubezpieczyciel wypłaca pieniądze z automatu, im się nie spieszy. To nie jest tak, że my wiemy, kto jest sprawcą, no jednak trzeba poczekać na wyrok człowieka w todze. Mimo iż sam proces zapewne przebiegnie ekspresowo, no to minie parę miesięcy, zanim do niego dojdzie, a dziewczyna nie ma czasu. A może pieniądze nie będą wypłacone, może ojciec wie coś więcej, no bo przecież jeżeli sprawca na przykład nie miał uprawnień, to jest to furtka, by pieniędzy nie wypłacić. W końcu jakieś wrzuty medialne się pojawiły, że chłop leczył się na głowę, więc może nie miał prawo jazdy, może nie powinien prowadzić samochodu, może to nie był jego samochód. Swoją drogą ta wrzutka o leczeniu psychiatrycznym, kiedy nie znamy imienia i pierwszej litery nazwiska, pokazuje, jak bardzo informacje są filtrowane. Co więcej, ojciec dla faktu stwierdził, że Mowa jest o zamachu. Kiedy jest zamach na ludzi, państwo powinno pokryć wszystkie koszty leczenia i rehabilitacji, a potem ewentualnie odzyskać te pieniądze od sprawcy, mówi Faktowi Jarosław Paruzel, tata Patrycji. Czy ojciec wie coś więcej, czy mówi to tylko z rozżalenia? Ciężko powiedzieć. Pamiętam, że tak na gorąco u pana Sorosa w Rzeczpospolitej eksperci mówili wprost o zamachu. Tyle, że to byli eksperci na telefon, do których zadzwoniła redakcja, a nie były to osoby wprost związane ze sprawą. Ale z drugiej strony mamy punkt odniesienia, jeżeli chodzi o politykę informacyjną odnośnie zamachu, ponieważ właśnie w tym czasie przygotowywano zamach we Wrocławiu i mówiła o tym Anna Dyner na kanale Zero.
Być może panowie pamiętacie, chyba 2 czy 3 tygodnie temu był komunikat, że złapano obywatela Ukrainy, który przygotowywał zamach we Wrocławiu. I w zasadzie złapano go tuż przed dokonaniem tego aktu.
15 luty, kurde, nie wiem co wtedy robiłem, ale totalnie to przeoczyłem i to jest zgroza w świetle prawa, jakie szykuje nam nowa lewica z Tuskiem, gdzie jako mężczyźni nie będzie nam w pewnych kwestiach dowodzona wina, ale to my będziemy musieli udowodnić, że nie byliśmy wielbłądami bądź innymi predatorami. Zgroza. No ale dobrze, to nie jest tak, że media na ten temat milczały. Jeżeli wiedzieć, czego się szuka w widełkach czasowych, no to te informacje rzeczywiście pojawiły się w mainstreamie. Wychodzi nam, że to był Ukrainiec. Zawsze oczywiście było napisane, że został zmanipulowany przez Rosjan, biedaczysko, ale zgadnijcie, nigdzie nie ma podanego imienia, nie ma podanej pierwszej litery nazwiska. Więc dziwna sprawa, prawda? No i w tym kontekście warto odnotować próbę ustalenia danych sprawcy. Otóż Fundacja Magna Polonia wysłała w tej sprawie pismo do głównego milicjanta w Szczecinie. I oto odpowiedź. W związku z wpływem w dniu 5 marca 2024 roku wniosku o udostępnienie informacji publicznej w zakresie podania imienia oraz pierwszej litery nazwiska sprawcy, dokładnie tak jak wpisane jest w dokumencie tożsamości. Czy sprawca posiada inne oprócz polskiego obywatelstwa? Informujemy, że dane, o które pan się ubiega, nie stanowią informacji publicznej w świetle ustawy z dnia 6 września 2021 roku o dostępie do informacji publicznej. Bardzo dobra inicjatywa, aczkolwiek nie wiem, czy te informacje podlegają pod dostęp do informacji publicznej. Nie znam się, ale warto by było to przedyskutować. Ktoś powie, że zawsze zawsze podaje się imię i pierwszą literę nazwiska sprawcy. No właśnie, no o to chodzi, stąd ta afera, dlatego też robię ten film, chociaż wydaje się, że imię sprawcy i pierwsza litera nazwiska to może być dopiero wierzchołek góry lodowej, ponieważ pomijając ten nieudany zamach z Wrocławia sprzed 2 tygodni, no to ja kojarzę tylko jedną sprawę, gdzie nie podano imienia i pierwszej litery nazwiska sprawcy. Chodzi o komandosa z Formozy. Jeżeli nie mówimy tutaj o byle jakości polityki informacyjnej, którą wprowadził Kierwiński, bo sami słyszeliście, co ten gościu opowiada, no to możemy mieć tutaj do czynienia z bardzo tajemniczą sprawą, gdzie ujawniono nam tylko to, czego utajnić się nie dało, co ludzie widzieli. No i to tyle na teraz, to tyle ode mnie. Muszę lecieć po córę na rekolekcję. Więc ja bardzo wam dziękuję, że jesteście. Odsyłam zawsze tam, gdzie odsyłam i życzę wam wszystkim miłego dnia, miłego wieczoru. Pozdrawiam was serdecznie.